Czy Wy wiecie, jak tasować karty? Po pierwsze, tak jak czujecie i tak jak to dla Was działa. Jeżeli dla Was będzie ok rozrzucenie ich po pokoju i wybranie sobie odpowiednich kart, to jest ok. Ja jestem ostatnią osobą, która Wam będzie mówiła, jak powinno się robić, bo ja robię absolutnie wszystko na odwrót. Na przykład tasuję je obrazkami do góry, bo ja i tak na nie nie patrzę, więc w sumie, więc w sumie tak, bo czemu nie? Um, kiedy je tasuję w ten sposób, o tak, no to wszyscy to robią kciukami do siebie, a ja to robię tymi paluszkami do siebie. Kolejna rzecz, jak wykładam karty, to wszyscy wykładają karty tak, a ja robię siup. No i co? I działa? Działa. Opinie są fajne, więc wszyscy nie ma tak, że dobrze albo niedobrze, no ale część z Was próbuje je tasować tak. To jest trudne i to jest takie mało wydajne, ale dobra. Bierzemy talię i teraz tak, tu mamy kciuk, tu sobie karty leżą, tak luźno. Bierzemy sobie jakąś część, możecie tak, możecie odwrotnie, nie? E, w sensie obrazkami do góry, w dół, wszystko jedno. E, I teraz tak, wkładacie to i tym palcem ściągamy. Ile tam kart się ściągnie, tyle się ściągnęło, tak? Tutaj nic się nie dzieje, tutaj nic nie wkładacie, po prostu luźno trzymacie i one nam tutaj wchodzą, tak? O, siup, siup, no i możemy tak, pyk, pyk, pyk. O, nam się nawet jakaś wyrzuciła. Możecie robić jak ja, czyli jeżeli wtasuje, wtasowujecie karty w pozycjach odwróconych, no to bierzecie sobie jakąś część, wkładacie tutaj jakoś tam, o, i znowu bierzecie jakąś część i sobie tutaj wrzucacie, tak, na początek. Po to, żeby one były poobkręcane we wszystkie strony. A teraz jeśli chcecie się o tak bawić i tak sobie je wtasowywać, to po pierwsze, na przykład, nie wiem czy widzicie, ta talia jest dosyć gruba i duża. I na przykład ja nie jestem w stanie podzielić jej tak na dwie i bez bólu i dyskomfortu mm, przetasować w ten sposób. To jest dla mnie niemożliwe. Więc, więc ja tę talię po prostu dzielę na mniejsze kubki. Dzielę ją sobie na trzy kubki, odkładam sobie i jeżeli chcę ją przetasować w ten sposób, to, moi drodzy, robię to w mniejszych partiach. No i dobra, i jak już się sobie podzielę na te partie, to proszę bardzo, większość ludzi tasuje je tu kciukami do siebie. Ja nie umiem, więc ja to robię po swojemu. Czyli robię tak śmiesznie, tak? Tak. Naciskamy tak, żeby one się tak zgięły. Jeżeli Wam jest ciężko, bo na przykład talia jest nowa, to możecie tutaj wsadzić palec, żeby Wam było łatwiej. I zobaczcie, i to jest taki ruch. Pyk, puszczamy. Tak? Hmm? Czyli kładziemy je tutaj, takie łódeczki. I zobaczcie, raz, o, i z tej puszczam teraz. Z tej puszczam, z tej puszczam, z tej, z tej, pyk, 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 nie? No.
Możecie je zrobić, o, też tak, tak, tak i też wybrać i też będzie dobrze. Dobra, a teraz jeśli chodzi o karty, które wypadają. Brać je, nie brać je, brać je pod uwagę, czy nie. O, właśnie wypadło. Chyba Was nie zaskoczę, to zależy. Teraz tak, są rozkłady, które mają swoje konkretne tasowania. Na przykład ja mam swój rozkład, którego Was uczę na warsztatach i tam jest konkretne tasowanie do tego konkretnego rozkładu. No i teraz jeżeli programujecie swoją podświadomość, że kurczę, to teraz robimy konkretne tasowanie, mamy konkretny rozkład, no to wtedy ta karta, która Wam wypadła, raczej jest sygnałem o tym, że nie jesteście dostatecznie skupieni. Jeżeli macie w planach wyciągać kartę z wachlarza, przetasować karty i po prostu je wyciągać z wachlarza albo z góry, z dołu, wszystko jedno, no to wtedy te karty, które Wam wypadły, no to jak czujecie, tak? Jeżeli czujecie, że kurczę, to jest ważne, no to weźcie to pod uwagę. Ja zazwyczaj je wtasowuję. Jak miała wyjść, to i tak wyjdzie. I, i zazwyczaj tak się dzieje, więc... Natomiast jeżeli macie taką metodę pracy, ponieważ jeszcze nie czujecie dobrze w ciele swojej intuicji i wolicie, żeby po prostu zdać się na to, żeby wasze ciało Wam samo wyrzuciło karty, ponieważ boicie się, że będziecie racjonalizować wybór tych kart i że, i że coś tutaj będą jakieś takie zakłócenia, więc będziecie po prostu wybierać niewłaściwe karty, no to polecam wtedy po prostu tasować dokładnie tak, jak często to widzicie na TikToku, czyli tasuję, tasuję, coś wypadło, aha, widocznie to musiało być dla mnie.